Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji Korwin Braun Liroy Narodowcy. Nasz komitet wyborczy organizuje kolejne konferencje prasowe, ponieważ, szanowni państwo, jest bardzo wiele tematów do omówienia, a jednym z tych tematów jest afera podkarpacka. Tak zwana afera podkarpacka, która zyskuje coraz szerszy rezonans medialny. Pod koniec kwietnia ukazał się m.in. artykuł w Rzeczpospolitej Seks biznes pod specjalną ochroną, tekst Grażyny Zawadki i Izabeli Kacprzak. Szanowni Państwo, no to jest jeden z takich bardzo mocnych, już wychodzących poza sferę najróżniejszych plotek i domysłów, artykułów na ten temat. I w związku między innymi z tym artykułem i w związku z tym, że afera podkarpacka ma bardzo duży potencjał rażenia w stosunku do państwa polskiego, wystosowałem do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz do Kancelarii Prezydenta cztery proste pytania. Przytoczę je w tej chwili, proszę Państwa, a te pytania są skoncentrowane na dwóch Ukraińcach, braciach Rysicz. Ci bracia, którzy prowadzili sieć domów publicznych na Podkarpaciu i temat nadania im obywatelstwa jest, wydaje się, bardzo istotny politycznie. Przytaczam pytania, które zadałem Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Kancelarii Prezydenta. Więc po pierwsze pytam, kto występował o nadanie obywatelstwa obydwu panom. Pytam, kiedy wpłynęły wnioski w tej sprawie. Następnie, jaki był tryb ich rozpatrywania. I proszę tutaj o szczegółowe opisy. Wreszcie, kiedy została podjęta decyzja o nadaniu obywatelstwa i przez kogo? To są te cztery pytania, które zadaję jako poseł na Sejm RP zarówno Kancelarii Prezydenta, jak i Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji, ponieważ, jak wszystko na to wskazuje, możemy dzisiaj mieć do czynienia z zagrożeniem bezpieczeństwa państwa, ale w tej sprawie jeszcze o komentarz poproszę pana Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, jako kandydat Konfederacji z okręgu podkarpackiego jestem na co dzień tą sprawą zainteresowany i na co dzień odbieram rozmaite informacje różnej rangi, także o randze nieoficjalnych pogłosek. Ale żeby nie powtarzać tutaj plotek, ograniczę się do tego, co stało się już przedmiotem publicznej debaty. Otóż sprawa drugiej osoby w państwie, pana marszałka Kuchcińskiego, lub też osoby łudząco do niego podobnej, której obecność w jednym z przybytków rozkoszy na Podkarpaciu, przybytków najprawdopodobniej związanych z biznesem, seks biznesem braci Rysicz, ta obecność lub nieobecność, bo przecież pan marszałek zdecydowanie zaprzecza, stwarza ryzyko Jakim byłoby uwikłanie drugiej osoby w państwie w sytuacje trudne, niezręczne, niełatwe do wyjaśnienia i wtedy rysowałoby się pytanie o samodzielność, suwerenność drugiej osoby w państwie, marszałka Sejmu, w relacjach z sąsiednim państwem, przede wszystkim z państwem ukraińskim, z którego przybyli do Polski bracia Rysicz po to, żeby zbudować tutaj swoje wcale nie małe imperium seks biznesowe właśnie na Podkarpaciu. Drugi wątek tej sprawy prowadzi nie mniej więcej w stronę pierwszej osoby w państwie, w stronę prezydenta belwederskiego Dudy. Zachodzi bowiem pytanie, czy jako urzędnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego, świeć Panie nad jego duszą, pan Andrzej Duda miał cokolwiek wspólnego z procedurą nadawania obywatelstwa polskiego obu lub też jednemu z braci Rysicz. Bracia Rysicz odsiedzieli swój areszt, wydano na nich wyroki, wyroczki, powiedzmy to niewysokiej wartości, a wydając te wyroczki, na poczet których zaliczono braciom Rysicz właśnie czas spędzony w areszcie, można powiedzieć, że być może utopiono tę sprawę, bo przecież nie można drugi raz stawiać przed sądem tych samych ludzi z tego samego oskarżenia. A tymczasem, jak dowiadujemy się właśnie w ostatnich dniach z publikacji prasy mainstreamowej warszawskiej, kancelaria prezydenta uchyla się od odpowiedzi na pytanie o to, jaka była procedura nadawania obywatelstwa polskiego braciom Rysicz. Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej, zdaje się, że również Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji traktuje tę sprawę jako należącą do prywatności braci Rysicz. Otóż trzeba to wyraźnie powiedzieć, że w momencie, kiedy wątki tej sprawy prowadzą w stronę pierwszej i drugiej osoby w państwie, nie możemy zadowolić się takim wykrętem urzędników, czy to z kancelarii prezydenta, czy ministerstwa. Wojewoda podkarpacki stwierdził przecież, że do niego nie wpłynął wniosek o nadanie obywatelstwa jednemu z braci. Kto zatem taki wniosek złożył, na które biurko ono trafiło? I jeszcze raz powtórzę, czy Andrzej Duda jako urzędnik kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego miał cokolwiek wspólnego z tym procesem?
Gdyby bowiem miał cokolwiek wspólnego z tym procesem, to tak jak wyżej w wypadku drugiej osoby w państwie, marszałka Sejmu Kuchcińskiego, tak i w wypadku prezydenta Andrzeja Dudy zachodziłoby uzasadnione podejrzenie, że może on być nie w pełni suwerenny jako realizator polityki zagranicznej Rzeczypospolitej na kierunku ukraińskim. Wówczas musielibyśmy pytać nie tylko o takie niebanalne sumy jak 4 miliardy złotych zawiezione i ciepłą ręką darowane zrujnowanemu państwu ukraińskiemu przez prezydenta Dudę, ale musielibyśmy również z wielką przykrością zacząć pytać o kwestie biograficzne, o sprawy osobiste pana Andrzeja Dudy i jego małżonki, w jakiej sytuacji i czy z pełnią dobrej woli pan Andrzej Duda stawał w szranki w wyborach prezydenckich 2015 roku. Mówiąc otwarcie, czy był wówczas całkowicie samodzielnym człowiekiem. I wreszcie musiałoby wówczas paść pytanie o to, czy ludzie odpowiadający wówczas w 2015 roku za procedury clearingowe sprawdzające kandydatów i następnie osoby pełniące najwyższe urzędy w państwie, Andrzeja Dudę czy Marka Kuchcińskiego, czy te osoby wywiązały się ze swoich obowiązków, czy procedury sprawdzające, czy w ogóle zostały przeprowadzone, z jakim skutkiem, z jaką starannością. Jak więc Państwo widzicie, musimy zadawać te pytania, ponieważ urzędy państwowe nie udzielają zadowalających odpowiedzi dziennikarzom. Stajemy tu zatem niejako przychodząc w sukurs państwu, przedstawicielom mediów. Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Robert Winnicki zadaje te pytania, na które odpowiedzi szukała prasa, nie znalazła ich do tej pory. Zobaczymy, jak ta sprawa się rozwinie. Podsumowując dzisiejszą konferencję, chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że to już nie jest lokalna, regionalna afera dwóch Ukraińców z pochodzenia, dziś obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, braci Rysicz, których seks biznes rozkwitał na Podkarpaciu przez więcej niż dekadę. To jest afera, w której swoje dobre imię powinni utwierdzić ludzie piastujący najwyższe urzędy w państwie. Pierwsza i druga osoba w państwie, Andrzej Duda i Marek Kuchciński. I państwo nie dopuśćcie do tego, żeby ta sprawa została utopiona, tak jak sprawa śledczego Śnieżka, Który w tej sprawie przewija się w publikacjach Rzeczypospolitej, ale przecież wzmiankowany był już w 2012 roku. Śledczy Śnieżek był wzmiankowany przez postać skądinąd bardzo medialną, Cygana Kosteckiego, wybitnego pięściarza, fajtera, który w odróżnieniu od śledczego Śnieżka trafił w tej sprawie właśnie do więzienia na dłużej. Czy przypadkiem odsiadka boksera, fajtera Cygana Kosteckiego, czy przypadkiem uniewinnienie, wyłączenie z dalszego śledztwa śledczego Śnieżka nie jest próbą zamknięcia tej sprawy tak, aby opinia publiczna nie dowiedziała się, kto właściwie odpowiada i jakim uzależnieniom podlega z osób pierwszych w państwie, które odpowiadają za polską politykę zagraniczną, nie tylko na kierunku ukraińskim.
Proszę Państwa, jeszcze dwa tylko drobne detale. Warto nadmienić, że uporczywie pojawia się informacja, że taśmy związane z skompromitowaniem ważnych osób polskiego życia publicznego znajdują się obecnie na Ukrainie i stąd również nasze pytania w tym kontekście. I drugi wątek to oczywiście całe zamieszanie, jakie odbywa się i procesy odbywające się w służbach specjalnych z tym związane. Mamy tutaj proces jednego z agentów, tak, który wzajemnie oskarża się ze swoimi zwierzchnikami z CBA. Także mamy tutaj naprawdę bardzo wiele wątków.
CBŚ.
CBŚ, przepraszam, tak, z CBŚ. Mamy naprawdę tutaj bardzo wiele wątków, które no, wymagają gruntownego wyjaśnienia i tego wyjaśnienia będziemy od odpowiednich organów władzy oczekiwać.
Państwo polskie nie może być bezpieczne tak długo, jak nie dowiemy się, czy osoba uwieczniona w sytuacjach niekonwencjonalnych zachowań, na taśmach wyprodukowanych pod patronatem braci Rysicz, czy ta osoba jest marszałkiem Kuchcińskim, czy też jest osobą łudząco do niego podobną. No i państwo polskie nie może być traktowane jako państwo poważne, jeśli nie dowiemy się, że czy na tych taśmach, co do których nie mamy pewności, czy są dalej w gestii polskiej prokuratury, polskich służb, czy na tych taśmach przypadkiem nie została uwieczniona w równie niekonwencjonalnych sytuacjach osoba łudząco podobna do prezydenta Andrzeja Dudy. I o to państwo pytajcie. Kancelarię prezydenta, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, wojewodę podkarpackiego i wszystkich, którzy za wyjaśnienie tej sytuacji odpowiadają.
Czy są jakieś pytania?
Może jedno, bo pan minister Ziobro mówił bodajże wczoraj, że mowa jest w mediach o jakiejś taśmie i zapewniał, że tej taśmy w ogóle nie było, że jej nie ma i on nic o niej nie wie. Co pan powie na to?
No, szanowny panie redaktorze, to chyba jest świadectwo głębokiej niepowagi państwa polskiego, jeśli minister sprawiedliwości neguje fakt potwierdzony wcześniej przez inne instancje państwowe. Wszakże marszałek Kuchciński nie kwestionował jakości, wartości, faktyczności samego nagrania, stwierdzał tylko, że to nie jego osoba została uwieczniona w tych nagraniach.
Dziękujemy za uwagę.